No to trochę kurwa. Nie. Ale myśl, myślałem, że jesteśmy zebrali, wiesz? No to trochę jak się wybija na drugie boisko, to jak się wybija.
Mamy numer już! Mamy najmłodszą drużynę dzisiaj. Bardzo dziękujemy.
Poczekaj.
I jeszcze przy okazji chciałam powiedzieć, że Filip dzisiaj złożył deklarację członkowską do klubu, także też oficjalnie witamy. Zaczynamy dosłownie za trzy minuty, zaraz będzie lista startowa, pierwsza runda.
Dziękuję.
Dziękuję.
Aż minuta minie?
No, nie, bo nie ma, wiesz, Sekundnika i to tak, tak leci.
Dobre.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
O, jest.
No, lecimy, lecimy.
Teraz wszyscy się tłoczą przy liście, bo każdy tam ma kto z kim gra i na jakim boisku. No i sześćdziesiąt minut nadziei, kto wygra. Rozgrywamy dzisiaj turniej Niepodległości i pięć lat temu rozegraliśmy pierwszy w ogóle turniej naszego klubu. I dzisiaj mamy piąty, pięciolecie.
Jakby naszej działalności, naszej zabawy w bule zwane petankę. I dzisiaj przyjechało ponad sto osób z bardzo różnych miast naszej Polski, z Jedliny, z Zdroju, z Żor, z Bierunia, z Dębicy, z Gilowic, nawet z Lubartowa pod Lublinem. Także z Kielc. Jest to gremium <laughs> z całej tutaj południowej Polski głównie. I cóż, dzisiaj rozgrywamy triplety, czyli trzech zawodników przeciwko trzem zawodnikom. Łącznie drużyna ma dwanaście kul, każdy zawodnik po dwie kule. Gramy do trzynastu punktów i rzucamy najpierw świnką i potem ustawiamy kulę. Każdy się stara jak najbliżej. Jeden puentuje, a inni albo może dopuentować, albo wystrzelić kulę przeciwnika, żeby nie była bliżej. <laughs> Jeżeli drużyna ma do, dobrego strzelca, to z reguły <laughs> wygrywa. Taktyki są różne, bo jeżeli nie ma się zbyt dobrego strzelca, to staramy się puentą zastawić dojście do korzonka albo świnki, jak to zwał, tak zwał, do naszego celu, tak żeby zrobić granicę, tak żeby przeciwnik nie dał rady przez nią przejść i nie dostawił więcej punktów niż ma. Także zabawa <laughs> przednia i emocjonująca dla nich. Dzisiaj rozgrywamy siedem rund aż, siedem godzinnych rund, więc mecz będzie trwał długo i chyba do samego zmroku. Niestety nie, nie rozgrywa się to tak szybko jak piłka nożna <laughs> i potrzeba poświęcić na to więcej czasu. Zawodników mamy nie tylko z Polski, ale mamy z Mauritiusa, bardzo daleko, bo Ocean Indyjski, taka wyspa. Mamy z Pakistanu, mamy kolegę z Ukrainy i jeszcze tu był koniec danej meny, danej rozgrywki, tak sygnał zegara zaznacza. I jeszcze chyba ze Słowacji byli zawodnicy.
Także tu chyba kolega jeszcze z Mauritiusa przyprowadził innego kolegę, <laughs> bo pierwszy raz widzę tego tam zawodnika ciemnoskórego. Także zawodnicy, o i z Singapuru oczywiście nasz, nasz tutaj kolega tu przy komputerze <laughs> zapisuje wyniki, także gra jest <laughs> nie tylko polska. Bardzo często na Mauritiusie, chyba na Tajlandii zawodnicy tam bardziej intensywnie i, i ćwiczą i więcej ich ćwiczy niż u nas. To były chyba były kolonie francuskie i dlatego tamten sport rozwinął się bardziej. U nas trochę mniej.
No właśnie. Przeszło, przeszło, Marysiu. Przeszło. Tak. Niestety przeszło. Nie takiej siły nie używaj. Dzięki. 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 Do czterech. Zerwnęli nas.
Będziemy razem grali.
Jeszcze do, do, poprawiłam.